Witam Was, moi kochani. Jesteśmy po zbiorach. Wczoraj woziliśmy drzewo na drugie gospodarstwo. Zresztą z tego puściłem filmik, a teraz zajmiemy się remontem garażu. I nie tylko, powiększaniem kanału. Trzeba będzie tę ściankę rozebrać, tę posadzkę skuć. Domurujemy tam po obu stronach naokoło. Tutaj się puści od tego gniazdeczka włącznik. Pójdzie światełko w kanale, kontakty. Potem pewnie te schody będą do wywalenia, bo one są niepotrzebne. Ogólnie ten kanał jest za krótki, był jeszcze robiony pod malucha. Teraz są dużo większe auta. A w zimie miałem taki przypadek, że zmienialiśmy bodajże tuleje na wahaczach w Hondzie. No i ona wystawała. Tutaj musieliśmy cały przód podnieść i to tak ustawić, żeby wejść do kanału. Cały tył wystawał, drzwi były otwarte. I takśmy zostawili na noc, no bo przez dzień akurat tegośmy nie zrobili. Jeszcze części coś tam były niedobrane tak jak trzeba. I po to mi to jest właśnie potrzebne, żeby sobie wjechać tu autkiem, przy zamkniętych drzwiach przyparkować, a tutaj żeby było swobodne wejście do kanału. Do tego światło zrobimy, tak jak mówiłem. Te schody będą do wywalenia. I będę Was informował na, bieże- na bieżąco, jak prace postępują. Na razie, do zobaczenia, do usłyszenia. Agregat stoi w razie braku prądu. Jest i na zwykłe dwieście trzydzieści, jest i siłowy. Także gdyby zabrakło, jest zalany, można go odpalić. E, dalej, co tutaj będziemy? No już później na koniec wiadomo, tutaj już troszeczkę to obdrapałem. Trzeba będzie pomalować ściany. To się na razie chwilowo tablicę pozdejmuje. Wszystkie ściany będą malowane. Lampy wymienione. Nie wiem, czy nie dam ich czterech po długości, bo tu są dwie. Tu jeszcze był automat wstawiany. To o, ta lampa była przestawiana, ale myślę, że jakby poszły cztery po długości i co najmniej dwie w kanale, to już by było wtedy fajnie. No i beton mamy skuty. Jest tutaj jakieś dwadzieścia pięć centymetrów piachu. To go, to się wywiezie, to już sobie wrzucę ten piach. Później będzie tam na fundament, czy na murowanie, czy na coś. Faska wycięta.
I tak to na razie zostawiamy. Zaraz tu posprzątam. Wjadę samochodem. I tak to zostawiamy do poniedzieli, bo jest już godzina prawie dwudziesta. Jest kilka dni później. Mamy przygotowane. Dzisiaj może to zaleję. Zaleję to przez kolejny weekend sobie przeschnie. Po niedzieli będziemy murować. A kupiłem sobie do kanału takie dwie świetlówki stuwatowe. Mam nadzieję, że to da radę. LEDowe, stuwatowe. Zobaczymy, jak się zamontuje, wjedzie samochodem, czy to, czy to będzie dobrze. Jak będzie, to sobie może jeszcze domówię kilka sztuk. Także tak to na razie wygląda. No i mamy to. Posadzka zalana. Będzie sobie schła do poniedziałku. Dziś jest sobota. Wczoraj wieczorem jeszcze to zalewałem. Dzisiaj się trochę elektryką zająłem. Tutaj kawałek już jest pomalowany. Świetlówka wstawiona, gniazdko wstawione. Prąd stamtąd podciągniemy. To samo po drugiej stronie. Ale to pewnie dopiero po niedzieli, dlatego że nie chcę tutaj bardzo nakruszyć. To wszystko jest świeże. Jeszcze dzisiaj to zacierałem. I działamy dalej. Jeszcze kanał w rozsypce, a już mamy na niego ciekawą robotę. A mianowicie wymiana amortyzatorów i osłon w B M W trzysta dwadzieścia E dziewięćdziesiąt jeden. Na razie to sobie jeszcze poczeka. Musimy to dokończyć. Na pewno jeszcze z tydzień, może lepiej potrwa to. Dopiero potem się zajmiemy amortyzatorami. Na razie życzę Wam spokojnego weekendu i do następnego. Pozdrawiam. Jest niedziela. Przeszedł porządny deszcz. No nawałnicą tego nie można nazwać. A aż tak to nie było, ale i tak było grubo. Prawie czterdzieści litry. Prawie czterdzieści litry w godzinę, bo to było podzielone na dwie burze. Jedna przeszła gdzieś, gdzieś od szóstej do siódmej. Druga, druga koło dziewiątej bodajże. Drzewa połamane, tam mamy straż. Nie wiem, czy to będzie widać.
Drzewo połamane, błota naciągnęło. Zaraz musimy zejść, bo coś jedzie. Woda sobie płynie szosą. Z tej strony jest gitara. Z drugiej zaraz przejdziemy, tylko niech przejedzie. No trochę błotka naciągnęło. Trochę błotka naciągnęło. Ślisko jak skurczybyk tu jest. Jeszcze w klapeczkach sobie chodzę. O. Tam coś działają chłopaki. No tutaj tak to wygląda. No ciekawie, ciekawie. Najgorzej jest to tutaj, bo naciągnęło z pola. Trochę błotka. Nawet trochę więcej niż trochę. Najebane tak fest. Najebane jest tak fest.